Na pomysł walk wpadli więźniowie funkcyjni, przeważnie Niemcy, dla których bicie bezbronnych stało się nudne, a boks sprawiał im wiele satysfakcji i pozwalał się wyżyć.
Więc oni mówią do mnie koledzy tak: słuchaj Jurek, jakbyś się boksował, to będziesz miał możliwość tych bandytów, którzy będą byś ich lego, damy ci jedzenie, będziesz lał. I tak było. Ja tych wszystkich kapów, nie kapów, którzy byli, leli nas, to ja biłem, ale nie nokautowałem, tylko że ich rozbijałem, dosłownie. I mnie cały obóz na rękach nosił, bo powiedzmy, dawali mi jeść, na rękach mi nosili i tak dalej, i tak dalej, że ja mogłem się odegrać na nich.
By wygrywać, Polacy utworzyli w obozie tajny klub bokserski. Oto relacja jego szefa, więźnia Henryka Kobylańskiego. Za przeciwnika wybrano mi cieszącego się chyba najgorszą sławą wśród więźniów bloku ósmego sztubowego Emila Szwarca, zawodowego złodzieja i bandytę. Sędzia ringowy, Niemiec Bernard Klein, kapo Schreibstuby, był jedynym, który oceniał walkę i ogłaszał wynik. Widownia to chyba cały obóz. Oglądali także nie mający tego dnia służby SS-mani. Kiedy gong oznajmił początek walki, podeszliśmy do siebie, by podać ręce i zaczęła się walka. Byłem uważny i skupiony. Doskoczyłem do niego i zadałem 3-4 ciosy, wkładając w nie całą siłę i chęć oddania w maleńkiej części tego, co wiele razy i bez powodu otrzymałem. Szwarc upadł po linach na kolana. Zachowane dowody sympatii dla odnoszących zwycięstwa bokserów świadczą, iż walki podnosiły więźniów na duchu.
W pewnym momencie zaprzestano uprawiania boksu. Z jednej strony stan zdrowia więźniów nie pozwalał na tak duży wysiłek. Starzy więźniowie słabli, nowych ochotników nie przybywało. Z drugiej strony pięściarze byli źle traktowani, mszczono się, a kapo i blokowi źle znosili fakt przegranej.